Później, po tych czterech tutaj tych spotkaniach klientów z lekarzem, po tych czterech badaniach lekarskich, tutaj miałam okazję również porozmawiać z jedną panią psycholog z ośrodka i z drugą panią psycholog. Ta druga miała bardzo duże doświadczenie i również trafiłam do niej na badanie M P U, właśnie do tego klienta, który wcześniej też miał badanie lekarskie. I tak krótko Ci powiem, że sprawa dotyczyła pan w trakcie okresu prób-, próbnego, czyli w Niemczech jest tak, że jeżeli dokonasz jakichś wykroczeń niewielkich i no to masz tak zwany A-Verstoß albo są też B-Verstoß, takie wykroczenia łagodniejsze albo no bardziej takie mm, bardziej poważne i tutaj bardzo łatwo też otrzymać skierowanie na badanie M P U. Dużo łatwiej niż jak się jest po tym okresie próbnym. Czyli ten okres próbny trwa dwa lata i no jak do, dopuścisz się jakichś wykroczeń w tym czasie, to on jest przedłużany o kolejne dwa lata, czyli trwa wtedy cztery lata. I to jest tak, że pan też dostał skierowanie na takie specjalne seminarium dla początkujących kierowców, ale on nie poszedł na to seminarium, dlatego uprawnienia do prowadzenia pojazdów zostały mu odebrane. I on, mimo odebranych tych uprawnień, przez kilka lat mm, dalej kierował pojazdem, czyli dopuszczał się kolejnych czynów karalnych. W Niemczech jazda bez uprawnień to jest przestępstwo. Więc w aktach było zanotowane, że siedem razy był zatrzymany bez prawa jazdy. W sensie za jazdę bez uprawnień był zatrzymany i notowany. Siedem razy. Więc to tak w skrócie, ale no jakby tak podsumowując tą rozmowę z psychologiem, no to takie moje wnioski są takie, że tutaj bardzo, znaczy pan do badania się nie przygotowywał nigdzie, w żadnym, w żadnym takim Beratungsstelle, w żadnej instytucji, tak jak my jesteśmy, u żadnego psychologa się nie przygotowywał. No i to było bardzo widać, znaczy słychać. Pan się bardzo denerwował i mówił na początku nieprawdę, w sensie kłamał. Jakby mówił w ogóle inne rzeczy niż te, które są w aktach. I, i to jest taka podstawowa informacja. I w ogóle, jeżeli się przygotowujecie gdzieś do badania M P U, to podstawą dobrego przygotowania do badania jest analiza akt. Bo psycholog, zanim rozpocznie z Wami rozmowę, on te akta czyta i wypisuje sobie najważniejsze informacje. Przynajmniej ta pani psycholog tak robiła, że miała taką y, ściągawkę <laughs> z takimi najważniejszymi informacjami z akt. Konkretne daty i tak dalej.
Daty wykroczenia, co się wydarzyło i tak dalej. I tutaj pan nie, nie był przygotowany, w sensie on nawet tego nie wiedział. No i on powiedział, że tylko trzy razy jechał bez uprawnień. No więc to wszystko pani psycholog notowała. No i no, no, no wiadomo, że on znaczy, że no nie wiedział albo wiedział, ale nie powiedział prawdy. No i później się okazało na koniec, że on przyznał się, tak, że trudno mu jest mówić prawdę przed osobą obcą, no ponieważ miał różne takie trudne doświadczenia w dzieciństwie. Nie będę może tutaj teraz zdradzać tego, ale po prostu nie ufa, łamał te, notorycznie łamał te przepisy ruchu drogowego, czyli wiedział, że jazda bez uprawnień jest nielegalna, tak, bo, bo dostawał za to różne konsekwencje, miał za to i mandaty płacił i tak dalej. Znaczy nie wiem, czy płacił, ale dostawał informację, że musi zapłacić. No i tu się okazało i ja to tak zrozumiałam, że po prostu ten pan jakby on nie miał jakby nic w życiu nie było dla niego ważne, tylko on uznał, że no te, te zasady, przepisy ruchu drogowego są nieważne, dlatego on ustanawia swoje przepisy i chce szybko załatwić różne sprawy. Później się okazało, że no, tam wdał się w jakieś nieodpowiednie towarzystwo, w jakąś działalność kryminalną. Jeden rok, ponad rok spędził w zakładzie karnym za różne takie sprawy związane z fałszerstwem. No i no jakby tutaj ważne było na badaniu M P U, psycholog chciał to zrozumieć, dlaczego on tak postępował. No i doszliśmy do tego, czyli pani psycholog i klient doszli do takiego wniosku, że właśnie mm, pan miał no, trudne to dzieciństwo, tak, i nie miał jakichś takich wzorów, plus ta działalność kryminalna to był w takiej pętli, spirali, gdzie trudno z tego wyjść i dopuszczał się tych czynów, bo chciał szybko wszystko załatwić. I jakby tutaj przepisy ruchu drogowego czy bezpieczeństwo w ogóle były, nie były żadnym, nie myślał w ogóle o tym. Więc tutaj ta refleksja była, można było to zrozumieć, ale to wszystko tak szło bardzo stopniowo i powoli. Ja Wam tutaj trochę tak przyspieszam tą całą historię, bo ta rozmowa trwała około godziny.
Dlatego no, yy, no mogę tak powiedzieć, że na początku pan nie mówił prawdy, ale potem to przez odpowiednie pytanie pani psycholog on zreflektował to, sam zaczął też rozumieć, dlaczego on się tak zachowywał. Widać było, że no nie miał wcześniej tej refleksji, nie przepracował tego z psychologiem i dlatego było mu trudno mm, szybciej do, do tych wniosków dojść, ale bardzo się starał i mimo, że na początku sobie myślę, no nie ma, no bardzo trudno będzie mu zdać to badanie, to w efekcie końcowym um, tutaj pani psycholog stwierdziła, że um, lepiej jak odzyska te uprawnienia, ponieważ no, jeżeli nie odzyska, no to da, nadal będzie robił to, czyli będzie mu bardzo trudno wrócić na te dobre tory. A tak to ma nadzieję, że ym, może akurat ta spirala się zakończy, tych, bo on też tam mówił, że poznał partnerkę, tak, że jest teraz szczęśliwy, spodziewa się dziecka i tak dalej. Więc tutaj jest taki pozytywny aspekt, że on bardzo, bardzo też potrzebuje tego prawa jazdy, żeby wykonywać dalej swoją pracę, żeby mógł zarabiać pieniądze. Więc sobie pomyślałam na końcu, no, że bardzo skomplikowana trochę ta sprawa, trudna i trudno jakąś takie opinię wydać. No ale tak na końcu naprawdę było to całkiem pozytywne. Mimo wszystko, mimo braku przygotowania, mimo braku refleksji na początku i kłamstwa, tutaj pani psycholog um, no, bardzo była um, wyrozumiała. Tak, bo to może nie każdy psycholog by też tak po, podszedł do tego tak całościowo, bardzo całościowo. I no uważam, że super, że to, że to się tak zakończyło. Pan uzyskał pozytywny wynik. Oczywiście to, to tak oficjalnie od razu nie było powiedziane, ale um, no ale była taka prognoza, tak, że tam po prostu jeszcze pani psycholog musi ten raport do końca sporządzić i na wynik badania pan będzie musiał czekać cztery do sześciu tygodni i w dwóch egzemplarzach będzie miał wysłane to pocztą do domu.